Cześć, witajcie na kanale Komiksomania. Dzisiaj kolejna premiera kioskowa kolejnego tomu kolekcji Hachette, Bohaterowie i Złoczyńcy, mianowicie tom siedemdziesiąty czwarty, a tutaj leży moja prenumerata, którą nadano dwudziestego maja z tomami siedemdziesiąt cztery i siedemdziesiąt pięć. Zgrywamy się pod dzisiejszą premierę, zaglądamy, otwieramy. Dzisiejszy tom Superman, Próby supersynów, za dwa tygodnie Nowi Młodzi Tytani, Terminator i Trygion. Zobaczcie, jak to ze sobą zestawimy, jaka tutaj jest różnica gabarytów. Zobaczcie, Tytani no, wyglądają, jakby byli, by byli z dwa razy grubsi. No jest tutaj totalna różnica, a pod względem ilościowym stron, jeśli popatrzymy, no tom, który będziemy mieli za dwa tygodnie, czyli Nowych Tytanów, ma prawie trzysta stron, a tu mamy prawie sto sześćdziesiąt, więc jest, to jest ta różnica. Za chwilę do Tytanów wrócimy, zajmijmy się dzisiejszą premierą. siedemdziesiąty czwarty tom zawiera zeszyty od numeru siódmego do trzynastego z serii Supermana, którego mogliśmy czytać od Egmontu, bo Egmont nam zaserwował cały ten cykl od numeru pierwszego do ostatniego. Tu mam tom drugi, pierwsze próby Superboya, czyli jest już zmiana, jeśli chodzi o podtytuł. Tu była cena cztery dyszki, tu jest dzisiejsza pięć dyszek bez grosza. Zeszyty siedem trzynaście, zeszyty siedem trzynaście, więc mamy dosłownie kropka w kropkę to samo, tylko nie wiem, czy będą akurat te dodatkowe tutaj okładki. Zaraz się temu przyjrzymy. Ogólnie tom wydany na miękko. Odrodzenie miało się dobrze, sporo serii wyszło u nas, a tu mamy teraz w kolekcji takiego właśnie dubla. Zobaczmy, co jest w środku. No świetny tutaj też kadr, gdzie Jonathan dał się zapewne wyprowadzić z równowagi Damianowi Wayne'owi, czyli synowi Batmana, no bo tutaj jest syn Lois i Clarka, a tutaj jest syn Batmana i Talii. No oczywiście jest Alfred. Dobra, lata dwa tysiące szesnasty, dwa tysiące siedemnasty. O, tutaj jest też bardzo fajny tom. Akurat ten tom wyszedł w kolekcji, warto go mieć, gdzie ci dwaj właśnie panowie tutaj tworzą swój duet. Bardzo fajna historia. A tu możemy właśnie poczytać o pierwszych próbach Superboya i spotkanie tych super synów. No wiadomo, Lois i Clark mają dziecko, wprowadzają go, można powiedzieć, w super bohaterskie klimaty, no bo gdy przychodzi moc, no to trzeba uczyć, uczyć swoje dziecko z jej korzystać, co wiąże się też z różnymi problemami, ale też i przygodami. I historia się napędza. Tutaj wątki bardzo obyczajowe mi się podobały, jeśli dobrze pamiętam tą serię, gdy czytałem, gdy Egmont to wydawał. Bardzo zresztą ten Superman, jak i Action Comics są godne polecania, bo to solidne, superbohaterskie tytuły, bardzo fajnie się to czyta. O, tutaj jest ta sytuacja. No, pyszałkowaty Damian Wayne, widzicie, Ten uśmieszek dał się sprowokować mały Superboy i Wayne za to zapłacił. No, Damiana trudno było lubić. Od początku jakoś nie zawsze wszystkim podchodzi on do gustu. No zresztą już samo jego się pojawienie wywołało sporo kontrowersji, bo sam byłem negatywny, negatywnie nastawiony do niego, ale wiadomo, wszystko się zmienia. No, gdy się chowa ktoś, widzę za zabójców Ra's al Ghula, no to wiadomo, od razu nie będzie Timem Drake'em czy Dickiem Graysonem. Dobra, ale to jest tom poświęcony głównie właśnie Supermanowi i jego rodzinie. Tutaj Frankenstein gościnnie, świetnie narysowany. Mahnke tutaj tworzy. Mahnke kojarzy mi się od zawsze, już chyba na zawsze z tytułem Lobo Maska. Tam właśnie pierwszy raz miałem z nim styczność, świetne rysunki, świetnie to się czytało, świetnie to wyglądało. Bardzo lubię tego artystę. No a tutaj mamy jego występ w serii Superman i fantastycznie, że jest w dobrej formie, co widać. I na koniec bardzo fajny kadr. Ona tam idzie spać, rodzice ją kładą. Mamy jeszcze na koniec krótka historia Super Synów Epoki Brązów. Jeszcze chcę coś zobaczyć, czy ten tom też się tak skończył? Tak, o, dosłownie. I tu mamy w kolejnym tomie wielokrotność. No, czy uraczymy, uraczymy w kolekcji? Oby nie. Ja jestem tego zdania, że nie potrzebujemy takich dubli. I za dwa tygodnie nowi nastoletni Tytani i Batgirl, ale to za chwilę. Oczywiście tu mamy tom, który możemy dzisiaj kupić. I komiks, który dubluje nam Egmont. Mamy dwa wydania tego samego tytułu, tu na miękko, tu na twardo. Jeżeli oczywiście nie macie komiksu od Egmontu, to jak najbardziej warto się zapoznać, warto uzupełnić kolekcję o kolejny tytuł, siedemdziesiąty czwarty tom, dzisiaj w kioskach. Ja stwierdziłem na gorąco, że to przełożymy na za dwa tygodnie. Taki fajny grubasek, no trzeba tutaj może więcej czasu będzie poświęcić, więc sorki, ale to za dwa tygodnie. To jest nowość, stuprocentowa nowość, od razu Wam mówię, jeżeli to by Was interesowało. Świetne nazwiska, Marv Wolfman i George Perez, a no ale przyjrzymy się tego, temu tomowi za dwa tygodnie. Dzisiaj zostawiam Was super synami, z próbami Superboya, Hachette, Egmont, dwa wydania. Jeszcze tak na szybkie, na zakończenie, za dwa tygodnie jest tom z Tytanami, ale za miesiąc jest Batgirl i wiecie co? To jest Batgirl z New pięćdziesiąt dwa, więc cofniemy się jeszcze przed odrodzenie. Bardzo fajnie, bardzo mnie to cieszy, jestem ciekawy tego tomu. Batgirl u nas praktycznie nie ma w ogóle, więc będzie coś nowego, coś świeżego. Z kolekcyjnym tomem przyjdę za dwa tygodnie, a za tydzień jakiś inny materiał, więc do zobaczenia. Cześć!